Złoto. No, pierwsze skojarzenie to chyba biżuteria, bogactwo, może skarby. Ale czy wiemy, że y, śladowe ilości złota są też w naszych ciałach?
To prawda, choć może nie tak powszechnie wiadome.
Właśnie, dlatego dzisiaj, w naszym głębokim zanurzeniu, przyjrzymy się temu bliżej. Mamy tu przegląd naukowy, który, mam nadzieję, pomoże nam zrozumieć rolę złota w organizmie.
Tak, zbadamy jego obecność, zastosowania w medycynie, te dawne i te najnowsze, no i oczywiście kwestie bezpieczeństwa.
Super. No to kluczowe pytanie na start. Czy złoto jest nam potrzebne? Tak jak, nie wiem, żelazo albo cynk, czy po prostu jest?
No dobra, rozpakujmy to.
I to jest, wiesz, fundamentalna sprawa na początek. Złoto nie jest uznawane za niezbędne dla nas pierwiastek. W przeciwieństwie właśnie do żelaza, miedzi czy cynku.
Czyli niedobór złota nam nie grozi, nie ma takiej choroby. Nie, nic takiego nie zostało zidentyfikowane. Po prostu nie jest nam do życia konieczne, w takim sensie jak inne mikroelementy.
Okej, ale skoro nie jest niezbędne, to mm, skąd się w nas bierze? Mówiłaś na początku, że jest obecne.
Jest obecne, tak. Wykrywa się je mm, w naprawdę minimalnych ilościach w różnych tkankach. Wątroba, nerki, krew, nawet włosy czy paznokcie.
A źródło?
Mm. Głównie środowisko. Kontakt z biżuterią, jakieś implanty dentystyczne, może barwniki spożywcze, no i przez łańcuch pokarmowy. Ale podkreślam, śladowe ilości.
Rozumiem, czyli sama obecność to jedno, a funkcja biologiczna to drugie. I na razie dowodów na tę funkcję brak.
Dokładnie tak. To, że coś w nas jest, nie znaczy od razu, że pełni jakąś kluczową rolę. Przynajmniej nie taką, którą byśmy już poznali.
A co z chemią złota? Mówi się metal szlachetny, czyli mało reaktywny. Czy to się zgadza w warunkach naszego organizmu?
I tak, i nie. To zależy od formy. I tu dochodzimy do mm, bardzo ważnego rozróżnienia. Złoto metaliczne, takie A zero, faktycznie jest bardzo stabilne, biokompatybilne.
Dlatego właśnie implanty, wypełnienia.
Tak? Dokładnie. Ale sprawa wygląda zupełnie inaczej, gdy mówimy o jonach złota, A jeden czy A trzy, albo o nanocząstkach.
Aha, czyli te formy już nie są takie obojętne.
Zdecydowanie nie. One są reaktywne chemicznie i co ciekawe, bardzo chętnie wchodzą w interakcję ze związkami siarki.
A tych w organizmie jest sporo, prawda? W białkach na przykład.
Tak, na przykład w aminokwasie cysteinie, w wielu białkach. I ta reaktywność z siarką, z grupami tiolowymi, to jest jakby klucz.
Podstawa zarówno działania terapeutycznego niektórych związków złota, jak i ich potencjalnej toksyczności.
Skoro jesteśmy przy terapii, chrysoterapia brzmi historycznie,
Bo i jest. Stosowano złoto w medycynie od starożytności, Egipt, Chiny, choć często bazowało to bardziej na wierzeniach niż nauce.
ale było też solidne, naukowe zastosowanie.
Owszem, w leczeniu reumatoidalnego zapalenia stawów R Z S, tu związki złota, jak auranofina czy aurotiomalat sodu, miały ugruntowaną pozycję.
I jak one działały? Właśnie przez tę siarkę?
Między innymi modulowały układ odpornościowy, hamowały produkcję cytokin prozapalnych, wpływały na komórki odpornościowe, właśnie oddziałując z tymi grupami tiolowymi.
Brzmi dobrze, ale chyba nie jest to już terapia pierwszego rzutu.
Niestety nie. Pojawiły się problemy ze skutkami ubocznymi, szczególnie nefrotoksyczność, czyli uszkodzenie nerek. To mocno ograniczyło stosowanie klasycznej chrysoterapii.
Szkoda, ale to nie zamknęło tematu złota w medycynie, prawda?
Absolutnie nie. Wręcz przeciwnie. Przyszła nanotechnologia i otworzyła zupełnie nowy rozdział. Nanocząstki złota, A U N P S.
Co w nich takiego specjalnego? Złoto to złoto.
No właśnie nie do końca. W nanoskali złoto zyskuje zupełnie nowe, fascynujące własności. Optyczne, elektroniczne. Na przykład tak zwany zlokalizowany rezonans plazmonowy, L S P R.
Co to oznacza w praktyce?
Oznacza to, że mogą działać jak niesamowicie czułe sensory. Zmieniają kolor albo inny sygnał w odpowiedzi na obecność konkretnych molekuł. To otwiera drzwi do ultraczułych testów diagnostycznych.
Czyli szybsze wykrywanie chorób, biomarkerów?
Dokładnie. Wykrywanie białek, fragmentów D N A, potencjalnie nawet na bardzo wczesnym etapie choroby. Mówi się też o zaawansowanym obrazowaniu medycznym.
A terapia? Czytałam coś o zastosowaniu w onkologii.
Tak, to jest chyba jeden z najbardziej ekscytujących kierunków. Nanocząstki złota mają tu kilka potencjalnych zastosowań.
Jakich na przykład?
Po pierwsze, terapia fototermiczna, P T T. Nanocząstki dostarcza się do guza, a potem naświetla laserem o odpowiedniej długości fali. One absorbują światło i zamieniają je w ciepło.
I to ciepło niszczy komórki rakowe.
Tak, lokalnie, w obrębie guza. Druga opcja to uwrażliwianie na radioterapię. Nanocząstki w guzie zwiększają skuteczność promieniowania.
Czyli można użyć mniejszej dawki promieniowania?
Potencjalnie tak, albo uzyskać lepszy efekt przy tej samej dawce. No i trzecia możliwość to dostarczanie leków. Nanocząstki jako nośniki dla chemioterapeutyków.
Kierowane prosto do guza.
Tak, wykorzystując pewne cechy naczyń krwionośnych w guzach mogą tam precyzyjnie dostarczyć lek, ograniczając jego działanie na zdrowe tkanki.
To brzmi naprawdę obiecująco, ale zawsze jest jakieś ale. Co z bezpieczeństwem? Czy te nanocząstki są na pewno bezpieczne?
No właśnie, to jest kluczowe pytanie i obszar bardzo intensywnych badań. Bezpieczeństwo nanocząstek złota to nie jest prosta sprawa.
Od czego zależy ich toksyczność?
Od wielu czynników: rozmiar, kształt, ładunek elektryczny, rodzaj chemicznej otoczki na ich powierzchni. To wszystko ma znaczenie.
A jakie są główne obawy?
Wiemy, że mogą wywoływać stres oksydacyjny w komórkach, prowokować stany zapalne, mogą też kumulować się w niektórych organach, jak wątroba czy śledziona.
A czy mogą, mm, no wiesz, przekraczać jakieś bariery w organizmie?
Tak, i to jest poważna obawa. Istnieją dowody, że niektóre typy nanocząstek złota mogą przekraczać barierę krew-mózg, a także barierę łożyskową.
Ojej, to już brzmi poważniej. Czyli potencjalne ryzyko dla mózgu albo płodu?
Potencjalne ryzyko, które trzeba bardzo dokładnie zbadać, zanim te technologie wejdą do powszechnego użytku. To jest ten balans między innowacją a ostrożnością.
Czyli wracamy do tego, że forma złota ma fundamentalne znaczenie. Metal jest raczej okej, ale jony i nanocząstki to inna bajka.
Dokładnie. Jony złota, szczególnie te trójwartościowe, A U trzy plus, są po prostu cytotoksyczne. Mogą uszkadzać D N A, komórki macierzyste, wątrobę, nerki. Mają wąskie okno terapeutyczne.
A nanocząstki, mimo że projektowane z myślą o bezpieczeństwie...
Niosą swoje własne specyficzne ryzyko, związane właśnie z ich rozmiarem i właściwościami powierzchniowymi. No i nie zapominajmy o tych bardziej klasycznych problemach.
Masz na myśli alergię?
Tak, alergie kontaktowe na złoto, metaliczne, na przykład w biżuterii. Albo rzadkie, ale trwałe przebarwienie skóry, chryzjazys, pozostałość po dawnych terapiach solami złota. No i ryzyko zawodowe dla górników złota związane z wdychaniem pyłu.
Dobrze, spróbujmy to podsumować. Złoto nie jest nam niezbędne do życia jak żelazo czy cynk.
Nie jest. Ale jest obecne w naszych ciałach w śladowych ilościach.
I ma zaskakująco bogatą historię w medycynie, od y, starożytnych, czasami magicznych kuracji, przez udokumentowaną chryzoterapię w R Z S.
Mhm. Aż po dzisiejsze supernowoczesne zastosowanie nanocząstek w diagnostyce i terapii, zwłaszcza onkologicznej.
A kluczem do zrozumienia tego wszystkiego jest rozróżnienie formy. Stabilny, obojętny metal kontra reaktywne chemicznie jony i nanocząsteczki.
Właśnie tak. Całe biologiczne działanie złota, i to korzystne, i to szkodliwe, zależy krytycznie od jego postaci chemicznej i fizycznej.
Co to dla nas oznacza?
Oznacza to ciągłe ważenie szali. Z jednej strony ogromny potencjał terapeutyczny, zwłaszcza nanotechnologii. Z drugiej strony konieczność bardzo dokładnej oceny ryzyka i zarządzania bezpieczeństwem. Innowacja musi iść w parze z ostrożnością.
I to prowadzi nas do takiej myśli na koniec. Skoro wiemy, że te nanocząstki złota mogą potencjalnie dostawać się do mózgu, jakie mogą być długofalowe, może jeszcze nieodkryte, konsekwencje neurologiczne ich coraz szerszego użycia, nawet jeśli teraz projektujemy je jako bezpieczne?
To jest bardzo ważne pytanie. Wkraczamy na nowe terytorium.
Właśnie.
Potencjalne, niezbadane jeszcze skutki, nawet przy najlepszych intencjach. To na pewno temat, który wymaga dalszych badań i głębokiej refleksji.